Cześć, moi drodzy, was bardzo serdecznie. Dziś będzie taki jakby ze mną um, jakieś pogaduchy. Bo dziś wam powiem, jak się nazywa mój TikTok. Nie, nie nagrywam tak e, na nim, ale jak zaobserwujecie, to będę w dzień i będę nagrywał na TikTok. Nagrywać na YouTube to i na TikTok. To więc dajcie mi suba, dajcie mi like, jak wam się to podoba. I po prostu to teraz wam powiem. Mój, in, mój TikTok nazywa się... Dobra. Będziecie mieli opis. Będziecie mieli opis. Wtedy piszecie se. No to będziecie mieli nazwę do mojego TikToka w opisie. Ale już kończę ten odcinek, bo... Dobra. Dobra, ja kończę ten odcinek. Pa, pa!